Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Kolejny ze sto dzieci challenge. I powiem wam takie małe ogłoszenie, na które wpadłem jakoś tydzień temu, że żeby dobić do pięćdziesięciu odcinków sto dzieci do końca roku, to zrobimy taki numer, że normalnie do ostatniego tygodnia będą się publikować, czyli do Czyli do dwudziestego dziewiątego są normalnie i dwudziestego dziewiątego będzie czterdziesty dziewiąty odcinek. I właśnie, żeby dobić do pięćdziesięciu odcinków w tym roku, trzydziestego pierwszego w środę wyjątkowo pojawi się odcinek ze sto dzieci challenge. Tak na zwieńczenie roku, bo zaczęliśmy tą serię na początku roku, więc idealnym, idealną klamrą będzie sto dzieci na koniec roku też. E, tutaj nasz mały sim. Nie pamiętam, jak on ma na imię. Niestety, przepraszam was bardzo wszystkich ulubieńców imion i wszystkich fanatyków imion. Ale ja i pamięć do czegokolwiek ostatnio to jest mistrzostwo świata normalnie. A og-, e, no, nasz mały, a właśnie Zane, no. Tak, zapomniałem, jak ma na imię. Zane ma trzeci poziom poruszania się już. A ja mogę brzmieć trochę inaczej niż na przy-, poprzednim odcinku, bo mnie wzięła je jakieś przeziębienie, czy alergia, czy kij wie co. Ale trudno, tak bywa już. Nasz Nox się obudzi, zje i wróci do snu raczej, bo dalej jest zmęczony. Tak, właśnie wraca do snu. Nasz Sebastian odrabia lekcję, ale nie będzie mieć dzisiaj urodzin. Niestety, tyle wam powiem. Umiejętnością wybraną dla Sebastiana jest sprawność fizyczna, ponieważ się najłatwiej rozwija, nie ukrywając. A ja przypomnę wam o zostawieniu łapki w górę, komentarza, subskrypcji na kanale. Będę bardzo wdzięczny za to. Po jakimś trochę dłuższym czasie nasz, nasz Zane zyskał drugi poziom wyobraźni. Nasza Zafira pójdzie spać sobie.
Nasz Sebastian sobie będzie pływać i zdobywać przy okazji umiejętność. Spojrzymy, kiedy nasz Zane ma urodziny i ma za sześć dni. Sebastian ma za trochę ponad tydzień, więc na pewno Sebastiana wyprowadzimy do tego czasu. Ale właściwie małe dzieci mają najmniej czasu na ogarnięcie wszystkiego, więc trzeba przycisnąć trochę, mimo że ma na czerwono potrzebę snu. Różnorodność mu wprowadzę. Czyli lalki misio, lalki korzystanie z nocnika, żeby się nie znudził za szybko. Za to nasz Sebastian jest na dość prostej drodze do tego poziomu umiejętności i do zdobycia szóstki w szkole. Nasz Nok, no nie ma tak prosto aż. I pewnie wam wytnę to, jak nasz mały będzie zdobywać umiejętności, żeby nie przeciągać tego materiału. I dobrze, no to za niedługo nam wszyscy się pobudzą tutaj w tym domu. To w sumie będzie dobrą opcją. O, Zafira już wstała. Idzie skorzystać z toalety, bo potrzebuje bardzo mocno. I, i ogólnie ogarnij jakieś jedzenie dla naszych dzieciaków. Wystawne czy wykwintne? Wykwintne jednak. I niech to będzie na przykład... No chwilę tutaj myślę akurat, co by mogło być. I kanapka Monte Cristo finalnie padła. Poród za trzy znaki zapytania już jest, więc jest szansa, że może na czterdziesty dziewiąty albo pięćdziesiąty odcinek będzie poród. O ile nie szybciej. Na to liczę, delikatnie mówiąc. Chociaż z racji, że to jest... No to jest czterdziesty siódmy, czyli czterdziesty ósmy może być poród już. Mamy pranie na sznurku na pranie zawieszone. Nasza Zafira gotuje tą kanapkę Monte Cristo. Zasłonka wchodzi w zlew, ale no nie chcę mi się tego zmieniać, bo to zaburzy całą koncepcję kuchni i będzie głupio wyglądać. A zasłonki nie usunę, ponieważ no jednak pasuje tutaj.
No i cóż, dalej było rozwijanie umiejętności naszych dzieciaków. E, obecnie Sebastian śpi, Nox śpi. O, Sebastian wstał. Idzie się umyć właśnie, jak widzieliście na poprzednim ujęciu, to ma do zrobienia. No i teraz to nasze dzieciaki się poogarniają przed szkołą. No bo w sumie już kończą ogarnianie się, bo jest siódma. Zafira odłoży pranie po prostu do szafek. Następnie upierze ubrania, wszystkie jakie są w pralce. No właśnie, Sebastian i Nox zaczynają szkołę za godzinę. Nasz Zane jeszcze śpi sobie, ale już w sumie nie, bo go obudziłem. Przepraszam, że ten komentarz jest trochę chaotyczny, ale jest dogrywany poza nagrywaniem, więc może tak być. Następnie e, pobawi się lalkami. Następnie dalej misiakiem. I jeszcze skorzystam z nocnika sobie. Czyli klasyczny dzień dla młodego. Za to ty, Nox, byś odrobił pracę domową. Tak na szybciorka przed szkołą. Ty, Sebastian, pływasz w basenie, czyli rozwijasz umiejętność sprawności fizycznej, masz odrobioną pracę domową. I Nox, masz w siedemdziesięciu pięciu procentach odrobioną pracę domową. Schowamy jedzenie, żeby się nie zepsuło. Zafira schodzi z góry na dół i pomoże swojemu synowi w podstawówce z lekcjami. A oczywiście Sebastiana wysyłamy samego do szkoły. I w sumie już idzie do szkoły. Jeszcze będzie mieć czas na rozwijanie umiejętności. Ale już całkiem nieźle mu idzie, więc nie ukrywając, jest szansa, że szybko rozwinie tą umiejętność. Nasz Nox idzie już do szkoły. I zostaniemy tylko z Zane'em, który ma do rozwijania umiejętności. A Nasz, yy, jak mu ten, kurde, kiedy mówiłem, ale mniejsza. A, Zane, tak, Zane, dobra. Znaczy Zane ma prawie wszystko na trzecich albo drugich poziomach umiejętności, w sensie poruszanie się i myślenie ma na trzecim, wyobraźnię korzystanie z nocnika na drugim, a komunikację na pierwszym, więc trzeba zrobić trochę fokusa na komunikację. Bo wyobraźnię zaraz bije na trzeci, a przynajmniej mam nadzieję, że bije zaraz na trzeci yy, wyobraźnię. Nasza Zafira ma jedenaście dni do zmiany grupy wiekowej, ale to dopiero na dorosłą, więc jeszcze zmiany kontynuatora nie będzie. Do tego nasza Zafira jest w ciąży obecnie, więc tym bardziej nie będzie zmiany kontynuatora za szybko. Doszła poczta do nas. Listonosz jest całkiem, całkiem jako następny tatuś, ale jak przyjdzie dopiero za tydzień, wtedy go zapoznamy. Weźmiemy pocztę i bo zobaczymy rachunki. Aż prawie dziewięć tysięcy rachunków. Skąd się to bierze? Jakąś karę mamy prawie półtora tysiąca, ale nie wiem za co. Opłaty za portfele tysiąc siedem tysięcy czterysta dziesięć, więc nie za ciekawie. Ale taki urok posiadania dużego domu. Zafira ukończyła malowanie arcydzieła, więc tyle dobrego przynajmniej. Najpewniej zostawimy te arcydzieło sobie w domu, bo co innego można zrobić z takim arcydziełem. Ale gdzie je po prostu, gdzie je ułożyć? To jest pytanie. Może zamiast tego małego obrazu dodamy płótno. Ten mały realistyczny sprzedamy, szczerze mówiąc, bo mi nie pasuje już do wizji tego domu. Nie wiem właściwie, co tak się męczysz jeszcze z tymi lalkami. Dzisiaj wybrał ogarnę teraz tylko nocnik i komunikację. Co będzie proste bardzo, mi się wydaje przynajmniej, bo to są najmniej kłopotliwe umiejętności, nie ukrywając.
Dobrze. Sorry, ale mogło mnie sobie być słychać, bo słuchawki mi się odłączyły po części. Ale już wraca lepsza jakość dźwięku. No i tak, tutaj zanim zostało korzystanie z odcinka komunikacja i będzie mieć urodziny. Nasza Zafira rodzi za nie wiadomo ile, czyli pewnie o drugiej w nocy.
Hmm.
Ja bym chciał bardzo zobaczyć w tym odcinku, ale nie wiem, jak to wyjdzie finalnie. Może wyjdzie sobie różnie.
Ulaba.
Pooglądaj sobie kanały w telewizji. Bo nie możesz polecieć w kosmos, no właśnie. A weź usiądź. Wiem, że tak naprawdę jest blisko tej telewizji, ale inaczej by mi się nie spajała z całą wizualnością domu. I będziesz mieć, mój drogi Zejnie, drugi poziom komunikacji. W sensie korzystając z odcinka komunikacji. Ja pierdzielę, co ja gadam dzisiaj. Gadam jak poparzony jakiś, bądź coś innego. Potomek mrocznego kosiara. Potomkowie simów o mrocznym pochodzeniu kontynuują dziedzictwo mrocznego. Aha, nie, on jest potomkiem kosiara, okej. Czyli mamy potomka kosiara. Ocie. Tego to ja się nie spodziewałem, że Zane jest potomkiem kosiara.
Ah.
I właśnie potomków kosiara liczymy jako simów nadprzyrodzonych, nie ukrywając. Ty, Zafira, nie wiem, co mogłabyś zrobić.
Vanarla.
Może kolejne pranie by się wypadało robić. Czyste i mokre, czyli idealnie. Okej, zaraz będziemy trzeci poziom korzystania z odcinka i zostanie tylko komunikacja. Juhu!
Oh.
Pewnie część wam powycinam z tego.
Aha. No, dobra, coś źle kliknąłem i zmuszają Zafirę do małżeństwa, czego nie chciałem. Znaczy nie, zmusza, nie zmuszają, bo mogę odmówić, ale po co ja to klikałem, to nie wiem. No i nie dałeś rady do trzeciego poziomu. Czyli po drzemce będziesz musiał zrobić to. Tak jeszcze z trzy razy. Dobra, masz tu poziom korzystania z, z komunikacji. Ty nie musisz mieć spiny, ale ty masz już piątkę, więc o tyle dobrze. Ty, Zafira, możesz wszystko poogarniać tutaj w gospodarstwie domowym swoim. Aha, tu jest plama, bo tu się popsuła toaleta, okej. To naprawić dalej tą toaletę.
Wanu.
Ja nie skorzystam z niej. Czyli tak, Nox masz piątkę, ty dalej masz piątkę, czyli to nic nie zmienia. I tak, ty możesz iść pływać w basenie. Ty, ty Nox możesz wziąć resztki sobie. Ja chcę nie pograć w grę przez sieć. Wyścigi My Sims z Nikolajem, Elizabetą i Markusem.
Ty, Zane, odsypiasz, ty, Zafira, nie masz co robić, więc możesz się pohuśtać. Ty jesteś głodny, zmęczony, okej. Jakby niezły kombo ci się trafiło. Dawaj, że jesteś na powierzchni, więc możesz zjeść, dalej podrabiasz lekcje też. A następnie... Aha, przełożyłem drugie miejsce. To będzie sobie teraz tak. A następnie próbuję w basenie. Ty wstaniesz i skorzystasz raz, drugi, trzeci. A dalej będziesz gaworzyć, mój drogi. I Zafira. Apartowy średni. No właśnie, dlaczego, dlaczego takie rzeczy się zawsze jej przytrafiają, a nie komuś innemu? W sensie tego typu jak małżeństwo dla pieniędzy. Otworzymy pocztę od pana. Cześć, uwielbiam cię i świat za wszystko, co robisz. Proszę podaj mi swój numer telefonu oraz nie martw się, zawsze dostaniesz wsparcie od fanów. Kochamy cię. I takie wspierające bardziej. Nox poznał smak porażki. Paczka zawierała podarunek pacha, pana świece zapachowe pieszczota. Okej.
Tutaj sprzedamy. Ja cię, ty mały jesteś, jak nie zostanie. Ale na tym raczej zakończymy nasz odcinek. E, praktycznie nic się tutaj nie zmieniło, a tak naprawdę to wszystko się zmieniło. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym bio.